Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z... No, o, jest w końcu. Z FNAF Doom. Dokładnie. E, je. <clears throat> Lecimy. E, FNAF jeden Doom. O! Dwa. Pierwsza noc od razu lecimy. <clears throat> Yeah. Let's go. Okej, jest sześć nocy. Znaczy siedem. Jest zajenie fajnie. Okej. Teleporting. <clears throat> Z tego co wiem, yy, czyli wiem bardzo mało. Z tego co wiem, to będzie właśnie ta stara mapa z starego FNAFa Doom, ale jakby mniejsza. I, ale ma więcej detali, więc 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 chyba powinno być spoko.
To help you get settled in on your first night.
I, i drifty mogę tu robić.
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last. I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's no.
Ja tu mogę drifty. Dobra, yy, na telefonie sprawdzam, bo nie stać mnie na monitoring. Bo kogo stać na monitoring w tych czasach, to ja nie wiem. Inflacja.
First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Yy, o. Shit.
It's kind of a legal thing, you know.
Yy, to jest.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place where come to life, where fantasy and fun come to life.
Oh, hell nie.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Ej. To można?
Upon discovery that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days to assume the property and premises have been thoroughly cleaned.
Mm. Mm.
Yeah, I know. But there's really nothing to worry about. Uh, the
Czekaj, że można wyłączyć światło. I tu będzie mniej usage.
No. If I were forced to sing those same stupid songs twenty years later
To to ja rozumiem, mniem. No i osiem procent.
place in the hearts of children if you show them a little respect, right? Okay.
Boję się.
So just be aware, the characters do tend to wander.
<clears throat> O nie, on się już ruszył, Bonnie, co nie? On już, on już idzie po mnie, nie? Fajnie, e, on już po mnie idzie, co nie?
Yeah. It's amazing Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours,
Chyba mówię o The Bite of eighty-seven. Ale soundtrack, chłopie. O kurde, ruszył się.
they'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Oh hell no.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Motherfucker. Ej yo. Back off. Co jest, to jest, to jest.
So you can imagine how having your head forcefully thrust inside one of those could cause a
O kurwa. Sorry, że przeklinanie. Sorry, sorry, sorry za przeklinanie. To nie, to, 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 to nie jest dobre.
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. Good night.
To się dla mnie z... One znowu biegają. One znowu biegają. Bez usage zgaś. To się nie skończy dobrze. Ej, po co ja to wybierałem? Trzeba było dalej do Joy of Creation. O nie. Chica tu jest. Bitch, hell no, on już chciał pobiec. O nie, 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 nie. <clears throat> On już chciał tutaj pobiec, nie? On, on, oni, oni biegają tak szybko. Więc się nic nie da zobaczyć. Tak szybko biegają. <clears throat> Właśnie tak. Gówno zobaczysz, że oni... Ale to jest lagowane, oni cały czas tu chodzą. Koło drzwi. <clears throat> Press E to button. A nie, naprawdę, zastanów się. Press E to open, close door. A ja press E to button. Boże. <clears throat> Każdy wie, że to się dla mnie tragicznie skończy. No już mi wysiada prąd. Zajebiście. Po prostu bardzo sympatycznie. Oni mnie zjedzą. Eee, fuck. Aha. To ty se chyba, se chyba żartujesz ze mnie w tej chwili. Jak ja mam to wygrać? O mój Boże. Jak ja mam to wygrać, jak tego się nie da od nich uciekać nawet. Nie wiem, oni myślą, kurwa, że tu się, tu się tego... Dobra, już teraz lecimy. Eee, dobra. No i znowu mi, mi jakiegoś boosta daje. <clears throat> A u mnie jest strasznie dziwnie w seriach, bo na przykład... Co, be careful with lolbit. Na przykład pierwszy odcinek to jest, to jest, to jest, to jest, to jest good. A drugi odcinek to, to, to już, to już nie, nie tak good. Więc, więc I don't know. Albo tak po prostu pierwszy odcinek to good. A, a reszta odcinków to jest tragedia. Dobra. E, tak. Miejmy oko na tego i tego pana, tych panów.
<clears throat> Tą panią panienkę. Trzeba mieć na uwadze jego na pewno. Yy, bo ten gnój bardzo sprawia problemy. Takie bardzo, bardzo, bardzo wielkie problemy. Czekajcie, ja czegoś spróbuję.
Uh, it's kind of a legal thing, you know.
<clears throat>
Um, well,
Czegoś spróbuję. Co jakbym sobie tu poszedł? Się no tutaj chyba mnie nic nie może znaleźć, nie? Bo z tego co wiem... O, jeszcze tu. No i pięknie. Chłopie, schowam się tu. Oglądam kamery, jest pięknie. Ja się cofnę, bo to może nie być. Matko Boska, ona spadła pod ziemię. Okej, czekamy. On za chwilę się ruszy, Bonnie. Tak się obkrę... Ona właśnie o to mi chodzi. O to mi właśnie chodziło, że on się tak obkręci o jakieś trzysta pięćdziesiąt stopni. Yy, I z tego co wiem, teraz powinien być... Się ruszyć za chwilę w sumie. Yy, być czy nie być. Ej, dobra, dobra, to trzeba, trzeba oglądać, bo jak oni pójdą tam, nie będzie za ciekawe. <clears throat> Okej, wyszedł. On po prostu wie. Okej, czyli oni wiedzą po prostu animatroniki, gdzie jestem. I ona się za chwilę ruszy i on, on się odblokuje i pójdzie tam. Na mnie. Okej, dobra, nieważne, nie wiem co tu się dzieje. Eee, ona dalej tutaj stoi. O kurde. To się nie skończy dobrze. Animatroniki ruszają tylko jak się do nich podejdzie, co nie? Się mam taką nadzieję. O kurde.
No ale partycy, partycypacja, kurwa. Okej. Biegnen. Ej, biegnen. Ej, to może być to biegnięcie. Się biegnięcie, bo oni nie są to aż tacy szybcy. Bieganie to nie jest ich mocna strona. No na pewno wiem. No już prawie trzecia. To, to może, to może się udać. <clears throat> I bieganie naokoło. Okej. Um, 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 um. Może ten czas trochę szybciej lecieć? No trochę wolno leci. Tak jakby nie patrzeć. To nie, to nie jest dobry pomysł. Ani, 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 ani wygrali. Albo nie. I myślałem, że Fox, znaczy, że Fox ją, że Bonnie tędy przyjdzie. I <clears throat> ale jednak nie przyszedł. Nie wiadomo dlaczego.
Ron. Rynawa. I co? O. W trójkę, czy was nie popieroliło w życie nie, nieczyste? W nieczyste błyna przyrodzone na świecie. Okej. Powinienem przetrwać. Mimo wszystko. <clears throat> Powinienem przetrwać, w sensie, w sensie na razie. A ja mnie nie widzę, mówisz? Okej, on, on jest, Freddy jest tutaj. Jest Bonnie. Okej, tutaj jest Bonnie. A nie, nie, to nie ma Bonniego, Boże, co ja mówię. Są na jakieś małe, małe były. <clears throat> O kurde! Oni teraz biegają! Oni teraz biegają! Okej, już nie, już nie biegają. I, i. Gdzie jest Freddy? O kurde, ale ominąłem, ale ominąłem. Chłopie, cudem go ominąłem. Dosłownie cudem. Takim wielkim cudem. <clears throat> Takim wielkim, wielkim, wielkim cudem. Dobra, dobra, wygrałem, wygrałem. To było trochę nudne, ale nie było innego sposobu na wygraną. Znaczy było, ale to by było tryhardowanie. A ja nie miałem ochoty na tryhardowanie. Dobra, wygrałem. Już chill, chill. Co cholera, jedna nieczysta wredna. Było. A to jest Help Wanted.
Y, Te modele, dobra. Y, To by było na tyle. Nie wiem, dlaczego to jest sześć milionów. To by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się fajnie oglądało. I do zobaczenia w następnych odcinkach FNAFowych albo nie.